Już.
Zestresowana i zrozpaczona.
Proszę Państwa, ja jeszcze chciałam dodać do poprzedniego mojego przemówienia, takie króciutkie. Przed bombardowaniem szpitala w Gazie pan minister obrony narodowej Izraela powiedział: Palestyńczycy to są śmieci, zwierzęta, należy ich unicestwić.
Zwierzęta, to chciałam właśnie teraz powiedzieć. Dokładnie.
Panie ministrze, po nalocie, po zbombardowaniu szpitala setki worków z resztkami, z szczątkami Palestyńczyków są powiązane. Panie ministrze, proszę się napawać tym widokiem.
A ten czego?
Czy pan zadowolony na takie ludobójstwo, okrucieństwo? Czy pan zadowolony? Wstyd!
Izrael, ludobójcy!
Tak dla pokoju, nie dla wojny! Tak dla pokoju, nie dla wojny!
Tak dla pokoju.
Doceńmy każdy dzień pokoju, bo każdy najgorszy dzień pokoju jest lepszy od najlepszego dnia wojny i nie dajmy się wciągnąć w żadną wojnę, nie dajmy się wepchnąć w tą wojnę. I pamiętajmy, że jesteśmy Polakami, ale otwierajmy serca dla ludzi rzeczywiście potrzebujących, nie dajmy się zmanipulować. Oceniajmy wszystko rzeczowo, logicznie i rozsądnie i nie słuchajmy telewizji, bo kto ma media, ten ma władzę. I oni nami rządzą i sterują nami jak marionetkami. Niestety, myślę, że ten nasz antypolski rząd też jest sterowany, że to już nawet nie są ich działania. Oni się sprzedali, sprzedali się wielkiej mafii, wielkim korporacjom i całe to NWO wprowadzają wielką parą tutaj do nas, do Polski i do większości krajów Europy.